Dobra, siemandero 320. Kontynuujemy naszą przygodę z czapami. Dzisiaj dowiecie się jeszcze więcej, jak jeszcze lepiej wyglądać. A co tam? <laughs>
So simple. Kominy. Kominy. Pytacie nas, czy mamy kominy, szaliki. Mamy. Mamy.
Takie są piękne.
Tararararara. Jak dobrać komin? Mogą być dwie wersje, albo nawet więcej, ale dwie są takie najbardziej standardowe. Pierwsza, taka jak Alicji, czyli czapa i komin w tym samym kolorze. Świetne połączenie do płaszczyka szarego, butelkowego, jakiegokolwiek chcecie, Mistrzostwo Świata. Albo na przykład wersja moja, czyli jeżeli mamy czapkę melanż, taką jak ja, to warto wybrać komin, który nie jest tak samo kolorowy, tylko który zawiera jeden kolor z tych włóczek, czyli na przykład do czapki Bubblegum polecamy zawsze kwarcowy róż. No i teraz tak, nasz komin jest cudowny, ponieważ go można nosić w sumie w trzech wersjach. Pierwsza wersja, po prostu go zakładasz i on zostaje w ten sposób, zakładamy płaszczyk i sobie chodzimy tak. Czyli on nie do końca nas tutaj jakoś wielce ogrzewa, ale fajnie wygląda i tak jest nam ciepło. Druga wersja jest taka, jak już jest troszeczkę zimniej, że robimy sobie ósemeczkę i zakładamy tak. No i w tym momencie już nas grzeje, kurta, Mistrzostwo Świata, a jak jest super zimno, słuchajcie, to jeszcze robimy sobie z niego kaptur i robimy w ten sposób. I wtedy już naprawdę jedziemy na Syberię, plus wyglądamy, no mi się mega podoba, no dla mnie to wygląda awesome. Albo jeszcze jest inna wersja, jeżeli na przykład macie włosy na spotkanie zrobione na szczotkę, fryzjer, nie wiadomo co, no to właśnie nie bierzemy czapki, tylko zakładamy sam komin.
Delikatnie się przykrywamy.
Mi się tu czapka w ogóle za tego, <laughs> pomóż. Co mi się tu stało? To już na Alicji pokażę, słuchajcie. Po prostu zakładamy i robimy coś takiego. I nie zepsujemy sobie włosów. I to były kominy. Zaraz pokażemy tuby. No i druga wersja, jeżeli na przykład nie lubicie, jak macie dużo przy szyi, no to mamy tubę dla Was. Tubę, która jest pojedyncza. I teraz zobaczcie, znowu mamy taką wersję jak u Alicji, czyli że tuba w tym samym kolorze co czapka, w tym wypadku przepiękny butelkowy jesienny kolor. Albo tak jak u mnie, teraz nie mam czapki melanż, tylko mam nasze nowości, czyli czapkę cieniowaną. Zaczyna się niebiesko i kończy się kremowo. I teraz moim zdaniem świetnie wygląda do tego na przykład kremowa tuba. No i co? Zakładamy. No i tutaj też nie ma wielkiej filozofii, po prostu albo możecie sobie go tak założyć, albo niektórzy sobie wywijają i zakładają w ten sposób. Tak czy siak, fajnie to wygląda, jeżeli macie cieniowaną czapkę, żeby nie zamawiać melanżu z tych dwóch kolorów, tylko wybrać albo ten, albo ten, bo one wyglądają wtedy najlepiej. No ja się jaram, ej, podoba mi się ten komplet, stara. Mega.
<laughs> Mi też.
No, jaram się, jaram się.
<laughs> Do tego czerwona kurteczka. Kurde, wchodzę w to.
No, mega.